osiemdziesiąt lat minęło, a historia jednej z najbardziej wstrząsających tragedii dwudziestego wieku wciąż nie przestaje budzić emocji. Po dziesięcioleciach milczenia, w końcu głos zabrała osoba, która przez całe życie nosiła w sobie niezatarte ślady wojennej traumy. Co wydarzyło się naprawdę? Co skrywała rodzina Franków przez te wszystkie lata? W tym filmie odkryjemy sekrety, które przez dekady były ukrywane przed światem. Historia, która porusza serca ludzi na całym świecie, nabiera zupełnie nowego wymiaru. Zaskakujące fakty, których wcześniej nie znałeś, oraz nieznane dotąd szczegóły, które rzucają nowe światło na życie Anny Frank i jej rodziny. Przygotuj się na szokujące wyznania, które wstrząsną twoim postrzeganiem tej legendy. Czy jesteś gotów, by poznać prawdę? Nie przegap ostatniego rozdziału tej historii, który wciąż jest pisany. dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku młoda dziewczyna otrzymała pamiętnik na swoje trzynastą urodziny. Był to prezent w jednym z najbardziej burzliwych i brutalnych okresów współczesnej historii. W Niemczech nazistowska władza pod przewodnictwem Adolfa Hitlera rozpoczęła prześladowania ludności żydowskiej, co sprawiło, że codzienne życie stało się pełne strachu. Żydzi byli zmuszani do emigracji, więzieni i mordowani, a ich prawa stopniowo ograniczano, nie mogli korzystać z parków, kin ani transportu publicznego. Dziewczyną, która otrzymała pamiętnik, była Anne Frank, młoda niemiecka Żydówka, która uciekła z Frankfurtu, lecz znalazła się uwięziona w okupowanym Amsterdamie. Jej zapiski stały się jednym z najbardziej poruszających świadectw tamtych czasów. Nie mogła przewidzieć, że jej słowa przejdą do historii jako symbol cierpienia milionów ludzi. Christopher Nolan, jestem pod wrażeniem. To niezwykłe, jak książka może zainspirować tak wielu ludzi na różne sposoby. Dzięki niej świat poznał prawdę o tamtych wydarzeniach. Historia Ewy Schloss, która również uciekła do Amsterdamu, splatała się z losami Anne Frank. Choć ich życie potoczyło się inaczej, obie ukrywały się przed nazistami, żyjąc w ciągłym strachu. Miliony dzieci zostały zamordowane, ale trudno to sobie wyobrazić. Dlatego Anne stała się symbolem tych ofiar. Ewa przeżyła i mogła opowiedzieć swoją historię, lecz to dziedzictwo Anne Frank poruszyło świat. Urodzona w niemiecko-żydowskiej rodzinie, dorastała w normalnych warunkach, aż do momentu, gdy Hitler doszedł do władzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Wtedy jej dzieciństwo, podobnie jak los tysięcy innych żydowskich dzieci, zostało bezpowrotnie zniszczone. Wraz z rodziną schroniła się w Holandii, lecz nazistowskie prześladowania objęły cały kontynent, pozbawiając ich poczucia bezpieczeństwa. Wielu Żydów szukało schronienia w różnych krajach Europy.
Rodzina Franków zdecydowała się na Holandię, gdzie przybyła w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Otto Frank znalazł pracę i założył firmę, a jego córki, Anne i Margot, uczęszczały do holenderskich szkół. Anne była energiczną, rozmowną dziewczynką, uwielbiała czytać i często wpadała w tarapaty w szkole. Życie w Amsterdamie wydawało się bezpieczne, a rodzina czuła, że odnalazła nowy dom. W tym czasie Hitler rozszerzał swoje wpływy w Europie. Ewa Schloss, która dorastała w Wiedniu, musiała uciekać wraz z rodziną, najpierw do Belgii, a potem do Amsterdamu. Tam życie znowu zaczęło przypominać normalność, dzieci chodziły do szkoły, jeździły na rowerach, bawiły się na placach. Pewnego dnia na Merwedeplein, dużym placu w Amsterdamie, podeszła do Ewi mała dziewczynka i przedstawiła się. Miała na imię Anne Frank. Poznałyśmy się, gdy miałyśmy jedenaście lat. Byłam chłopczycą, uwielbiałam bawić się z chłopcami i jeździć na rowerze, podczas gdy Anne interesowała się modą, fryzurami i filmami. Opowiedziała mi, że jej rodzina pochodzi z Niemiec i zaprosiła mnie do swojego domu, gdzie poznałam jej bliskich. Żadna z nas nie mogła przewidzieć, jak bardzo nasze losy się splotą. Holandia wydawała się bezpiecznym miejscem, ale w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Niemcy zajęli kraj. Miasta płonęły, a opór został szybko stłumiony. Początkowo życie wydawało się normalne, lecz stopniowo Żydzi byli coraz bardziej ograniczani, zakaz wstępu do parków, kin, teatrów. Musieliśmy nosić żółte gwiazdy i opuścić szkoły. Wkrótce rozpoczęły się aresztowania, zwłaszcza młodych ludzi. Strach stał się codziennością, a wielu naszych znajomych nagle znikało. Amsterdam, który miał być schronieniem, stał się miejscem nieustannego zagrożenia. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku tysiące młodych Żydów otrzymało wezwania do pracy w Niemczech, w tym Margot Frank i Heinz, brat Ewi. Rodziny początkowo wierzyły, że ich dzieci będą pracować w fabrykach, ale zamiast tego wielu z nich zostało deportowanych do obozów śmierci. Życie Anne i Ewi toczyło się w cieniu wojny i prześladowań. Holandia, która wcześniej dawała Żydom schronienie, znalazła się pod nazistowską okupacją, a uciekinierzy ponownie stali się celem represji. Otto Frank oraz ojciec Ewi postanowili nie wysyłać swoich dzieci i zamiast tego ukryć się. Otto wykorzystał opuszczoną część swojego biura, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku rodzina Franków zaczęła się ukrywać. Decyzja o ukryciu zapadła nagle, gdy Heinz otrzymał swój nakaz deportacji. Wtedy stało się jasne, że ucieczka to jedyna szansa na przetrwanie. Bez wcześniejszego przygotowania kryjówki, rodzina Ewi musiała się rozdzielić, ponieważ nikt nie chciał ukrywać czterech osób razem. Tymczasem szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rodzina Franków schroniła się na tyłach budynku przy Prinsengracht dwieście sześćdziesiąt trzy. Kilka tygodni później dołączyli do nich Van Pelsowie, a następnie Fritz Pfeffer.
Osiem osób zamkniętych w małej przestrzeni musiało zmagać się z lękiem i napięciem. Anne, dzieląc pokój z Pfefferem, pisała dziennik jako sposób na odreagowanie. Inspiracją do pisania stała się radiowa audycja B B C, zachęcająca do dokumentowania wojennych doświadczeń. Początkowo życie w ukryciu wydawało się przygodą, ale szybko stało się monotonne i pełne strachu. W dzienniku Anne wyrażała swoje emocje, miłość do ojca, trudne relacje z matką i codzienne napięcia wśród ukrywających się. Relacja Anne z siostrą Margot była zmienna, czasami były sobie bliskie, a innym razem oddalone. W ciągu dwóch lat w ukryciu Anne zakochała się w Peterze, jednak pod koniec swojego dziennika zauważyła, że dorosła i zaczęła bardziej skupiać się na własnych przemyśleniach. Zastanawiała się, jak trudno jest zachować ideały, gdy cały świat wokół niej pogrąża się w chaosie. Tymczasem Niemcy nieustannie przeszukiwali domy, chcąc schwytać wszystkich ukrywających się Żydów. W wielu kryjówkach tworzono więc dodatkowe skrytki, aby w razie nagłego nalotu można było się jeszcze lepiej ukryć. Rodzina Franków mogła liczyć na pomoc Otto Franka, który powierzył swoje życie lojalnym pracownikom, Miep Gies, Jo Kleimanowi, Wiktorowi Kuglerowi oraz swojej sekretarce Bepie Voskuijl. To oni przez ponad dwa lata dostarczali żywność, książki i inne niezbędne rzeczy, narażając własne życie. Mieszkańcy oficyny na bieżąco śledzili rozwój wojny przez radio. Ogromną nadzieję przyniosła im wiadomość o lądowaniu wojsk alianckich w Normandii szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Był to kluczowy moment, który zapowiadał upadek nazistowskiego reżimu. Otto Frank codziennie śledził postępy wojsk i zaznaczał ich ruchy na mapie zawieszonej na ścianie oficyny. Dla ukrywających się była to oznaka, że koniec wojny może być bliski. Jednak podczas gdy Frankowie wciąż mieli nadzieję, Ewa Schloss i jej rodzina doświadczyli zdrady. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zostali wydani w ręce nazistów przez kobietę podającą się za członka ruchu oporu, która w rzeczywistości współpracowała z Niemcami. Podobnie jak wielu innych Żydów, zostali schwytani i deportowani. Do dziś nie wiadomo, kto zdradził rodzinę Franków, ale ich los został przypieczętowany czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tego ranka anonimowa kobieta zadzwoniła na gestapo i poinformowała, że w budynku przy Prinsengracht dwieście sześćdziesiąt trzy ukrywają się Żydzi. Policja holenderska wraz z niemieckim oficerem S S Karlem Silberbauerem wkroczyła do biura i nakazała odsunięcie regału, za którym znajdowało się tajne przejście do kryjówki. Mieszkańcy oficyny zostali aresztowani, podobnie jak dwóch ich pomocników Jo Kleiman i Wiktor Kugler. Miep Gies uniknęła aresztowania i próbowała ratować zapiski Anne, nie wiedząc jeszcze, jak tragiczny będzie dalszy los jej przyjaciół.
Miep Gies zdołała ocalić część rzeczy pozostawionych w kryjówce, w tym pamiętnik Anne. Wiedząc, jak ważne były jej zapiski, schowała je w biurku, mając nadzieję, że kiedyś zwróci je właścicielce. Niestety, Anne nigdy ich nie odzyskała. Ewa Schloss została aresztowana jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w dniu swoich piętnastego urodzin. Gestapo wtargnęło do ich domu, zabierając ją i jej matkę do siedziby policji. Najpierw trafiły do obozu przejściowego Westerbork, skąd zostały deportowane do Auschwitz. Wkrótce tą samą drogą podążyła rodzina Franków. Anę i Margot później przewieziono do Bergen-Belsen, obozu pełnego głodu, chorób i śmierci. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wybuchła tam epidemia tyfusu. Margot zmarła pierwsza, a kilka dni później Anne. Tragiczne jest to, że wkrótce potem obóz został wyzwolony przez Brytyjczyków. Żołnierze znaleźli dowody na masowe mordy i zniszczone dokumenty, które naziści próbowali ukryć. Tymczasem Ewa, jej matka Elfriede oraz Otto Frank przeżyli Auschwitz i doczekali wyzwolenia przez Armię Czerwoną dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po wielu miesiącach podróży przez ogarniętą wojną Europę powrócili do Amsterdamu. Tam Otto Frank, jako jedyny ocalały z rodziny, natknął się na pamiętnik swojej córki i zapis jej myśli i nadziei, który później miał stać się jednym z najważniejszych świadectw Holokaustu. Po długiej podróży przez Europę, Otto Frank, Ewa Schloss, jej matka i inni ocaleni dotarli w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do Amsterdamu. Miasto, do którego wrócili, było wyniszczone wojną. Holendrzy przetrwali surową zimę głodu, a tysiące ludzi zmarło z wycieńczenia. Powracający Żydzi nie byli mile widziani, nie z powodu wrogości, ale dlatego, że mieszkańcy sami walczyli o przetrwanie. Otto odkrył, że jego dom został zajęty przez innych. Nie wiedząc, co dalej, znalazł schronienie u Miep Gies, jednej z osób, które pomagały ukrywającym się Frankom. W przeciwieństwie do niego, Ewa i jej matka mogły wrócić do swojego mieszkania, ponieważ jego właścicielka oddała im je z powrotem. Mimo że Otto wiedział już o śmierci swojej żony, wciąż miał nadzieję, że Anne i Margot przeżyły. Każdego dnia chodził na dworzec, licząc na ich powrót. Niestety, wkrótce dotarła do niego wiadomość o ich tragicznym losie, co oznaczało, że został jedynym ocalałym z rodziny Franków. Otto Frank szukał wszelkich informacji o swoich córkach, odwiedzając ocalałych i przeglądając listy więźniów z obozów. Opublikował apel w gazecie, licząc na jakiekolwiek wieści. W końcu spotkał dwie kobiety, które były w tej samej barakowej hali co Anne i Margot w Bergen-Belsen.
To one przekazały mu tragiczną wiadomość, jego córki nie przeżyły. W tym samym czasie Ewa i jej matka wciąż miały nadzieję na odnalezienie Erika i Heinza. Niestety, w lipcu otrzymały informację od Czerwonego Krzyża, że obaj zginęli tuż przed wyzwoleniem Mauthausen. Podobnie Edith Frank zmarła w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku po rozdzieleniu z córkami. Spośród ośmiu osób ukrywających się w oficynie domu przy Prinsengracht dwieście sześćdziesiąt trzy tylko Otto przeżył. Kiedy przekazał wiadomość o śmierci Anne i Margot, był zdruzgotany. Wrócił do Miep Gies, która sięgnęła do szuflady, gdzie przechowywała dziennik Anne. Wręczając mu go, powiedziała, oto dziedzictwo twojej córki. Po aresztowaniu ukrywających się w oficynie, Miep Gies udało się uratować wiele z dziennika Anny Frank. Wiedziała, że wkrótce wszystko zostanie zabrane, więc postanowiła przechować te cenne zapiski do końca wojny. Gdy już dowiedziała się, że Anne nie wróci, przekazała dziennik jej ojcu, Otto Frankowi. Miep nie czytała tych notatek, wiedziała, że to była osobista i prywatna sprawa Anny. Otto zabrał dziennik do osobnego pokoju, by w ciszy go przeczytać. Kiedy skończył, wyszedł z niego z twarzą pobladłą z wrażenia i powiedział, nigdy nie znałem mojej córki. Wkrótce po tym, Otto i Elfriede zaczęli spotykać się częściej, dzieląc się swoimi przeżyciami i wsparciem, które wynikały z podobnych tragedii. Jedną z pierwszych osób, która usłyszała fragmenty dziennika Anny, była Ewa. Otto, po kilku dniach, powrócił z dziennikiem, starannie go rozpakował i próbował przeczytać, ale za każdym razem wybuchał płaczem. Cały proces zajmował mu aż trzy tygodnie, by spokojnie przejść przez te zapiski. Przekonywał ich, że myślał długo, zanim zdecydował się go opublikować, bo Anna marzyła o zostaniu pisarką. Zastanawiał się, czy to, co napisała, może zostać opublikowane, zwłaszcza że niektóre fragmenty były bardzo osobiste i dotyczyły rzeczy, które mogłyby być niewłaściwe do przeczytania przez innych, szczególnie jej negatywne opinie o matce. Jednak po namowach wielu osób, w tym historyka, który nalegał, by to opublikować jako dokument historyczny, Otto zdecydował się na ten krok. W miarę jak spotykał się z Ewą, ona zaczęła coraz lepiej rozumieć jego filozofię, która stała się fundamentem jego pracy i życiowej misji. Otto Frank regularnie odwiedzał nasz dom, a moja mama często przygotowywała dla niego posiłki. Był bardzo samotny, a jego smutek wypełniał całe pomieszczenie. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach, a on dzielił się ze mną swoimi przemyśleniami. Pamiętam, jak powiedział mi kiedyś, wiesz, kiedy nienawidzisz, jesteś bardzo nieszczęśliwy. To były słowa, które głęboko zapadły mi w pamięć. Otto, mimo że stracił dosłownie wszystko, nie pozwolił, by nienawiść go zdominowała.
Zamiast tego postanowił poświęcić resztę swojego życia dziennikowi Anny, traktując go nie tylko jako wspomnienie o tym, co wydarzyło się w przeszłości, ale także jako przesłanie dla młodszych pokoleń, by budowały lepszą przyszłość. Z czasem jego wysiłki przyniosły owoce, a dziennik Anny Frank zyskał uznanie na całym świecie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Najpierw stał się tematem udanej sztuki na Broadwayu, a potem zdobył Oscara za film oparty na jej historii. To wszystko wydawało się być odpowiednim hołdem dla dziedzictwa Anny, jej pamięci oraz wartości, które pozostawiła po sobie. Otto Frank był człowiekiem, który dosłownie stracił wszystko. Podczas swojej trudnej podróży powrotnej do Amsterdamu niósł ze sobą nadzieję, że jego córki mogą jeszcze żyć, ale ta nadzieja szybko zgasła, gdy dowiedział się o ich śmierci. Wkrótce po tym otrzymał dziennik Anny, który Miep Gies przechowała. Ewa Schloos i jej matka miały okazję na własne oczy doświadczyć narodzin tego, co stało się jednym z najważniejszych dzieł literackich na świecie, tragicznej historii, która zyskała status symbolu nadziei, równości i odwagi w obliczu prześladowań. Pamiętam, że zawsze wiedziałam, że Otto i moja mama się lubili, ale nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jak bliska była ich relacja. Byłam trudnym nastolatkiem, niechętna do pomocy w domu, uparta i pełna złości. Wiele rzeczy mnie męczyło, a kiedy Otto przychodził, rozmawiali i pomagał mi na swój sposób. Gdy skończyłam szkołę, nie miałam pojęcia, co dalej zrobić ze swoim życiem. To wtedy Otto i moja mama postanowili, że powinnam zostać fotografką. Na początku nie zależało mi na tym, co będę robić, ale zgodziłam się, bo chciałam znaleźć jakąś drogę dla siebie. Otto zasugerował mi, że dobrym pomysłem byłoby wyjechać na rok za granicę, co zrobiłam, wyjeżdżając do Londynu. Podczas mojego pobytu za granicą, Otto odwiedzał mnie dość często, troszcząc się o mnie, jakby był moim ojczymem. Ich relacja z Elfriede stawała się z każdym dniem coraz silniejsza, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku wzięli ślub. W tym czasie, gdy żyłam w Londynie, Ewa dowiedziała się, że Otto i moja mama się zakochali. Było to dla niej niespodzianką, ale była szczęśliwa z powodu ich miłości. Wkrótce po tym ślubie, Otto i Elfriede spędzili ze sobą kolejne dwadzieścia siedem lat, co okazało się dłuższym okresem niż ich pierwsze małżeństwo. Otto, będąc już pewnym swojej decyzji, postanowił, że dziennik Anny Frank musi zostać opublikowany. Pokaźną część jego przemyśleń i planów konsultował z kilkoma osobami, z których jedną była profesor Jan Romein z Uniwersytetu Amsterdamskiego. Wkrótce po przeczytaniu dziennika, profesor opublikował artykuł w gazecie Het Parool, w którym zachęcał wszystkich do zapoznania się z tą lekturą.
Artykuł ten był iskrą, która doprowadziła do pierwszego wydania książki dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Jednakże, gdy dziennik trafił na rynek, nie zrobił od razu ogromnego wrażenia. Początkowo był traktowany jak jedno z wielu dzieł opisujących czasy okupacji w Holandii. Gdy książka ukazała się w Holandii, Otto podarował ją wszystkim, którzy znali Annę. Było to bardzo hojnie z jego strony, ponieważ zależało mu, by jak najwięcej osób zapoznało się z historią jego córki. Pomimo tych wysiłków, książka była publikowana w okresie, kiedy społeczeństwo w Holandii, jak i w innych częściach Europy, starało się skupić na przyszłości, starając się zapomnieć o cierpieniach lat tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Ludzie chcieli zostawić za sobą te trudne wspomnienia. Wiele osób nie chciało rozmawiać o wydarzeniach, które miały miejsce w obozach, takich jak Auschwitz, i wolały skupić się na odbudowie swoich krajów. Dziennik Anny Frank nie zdobył początkowo dużej popularności, ale oczywiście nie to było jego głównym celem. Dopiero w połowie lat pięćdziesiątych książka zaczęła zyskiwać na znaczeniu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku ukazała się w Stanach Zjednoczonych, jednak pozyskanie amerykańskiego wydawcy nie było łatwe. Wiele osób uważało, że nikt nie będzie zainteresowany dziennikiem młodej dziewczyny. W końcu wydawcą w Stanach Zjednoczonych zostało wydawnictwo Doubleday, które podjęło ryzyko, nie wiedząc, czy książka zdobędzie popularność. Prawdziwym przełomem okazał się artykuł autorstwa powieściopisarza Meyera Levine, który napisał o książce w New York Times. Levine stał się przyjacielem Otto Franka i zakochał się w dzienniku Anny. Jego entuzjastyczny artykuł sprawił, że książka natychmiast stała się bestsellerem w Stanach Zjednoczonych. Sukces książki poskutkował także premierą jej adaptacji teatralnej, której autorami byli Francis Goodrich i Albert Hackett. Premiera odbyła się piątego października roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Court Theatre na Broadwayu. W rolę Anny Frank wcieliła się Susan Strasberg, a sama produkcja zyskała popularność, głównie dzięki obecności wielu hollywoodzkich gwiazd. Eve była świadkiem tego sukcesu, a sztuka cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Zaczęła być wystawiana nie tylko w Nowym Jorku, ale również w Londynie, a potem była tłumaczona na inne języki, w tym niemiecki. Wkrótce potem powstała wersja filmowa, która miała premierę w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Film spotkał się z ogromnym aplauzem zarówno ze strony krytyków, jak i publiczności, odniósł też sukces kasowy. Reżyserią zajmował się George Stevens, a scenariusz napisali ponownie Goodrich i Hackett. W główną rolę Anny Frank wcieliła się Millie Perkins, ale to Shelley Winters, która zagrała rolę Auguste Van Pels, zdobyła Oscara za swoją niezapomnianą kreację. Świat zaczął domagać się więcej informacji o Annie Frank, a Otto Frank był zdeterminowany, by opowiedzieć historię swojej córki i szerzyć jej filozofię. Wielu Amerykanów przyjeżdżało do Amsterdamu i stukało w drzwi domu, w którym Anna się ukrywała, chcąc zobaczyć miejsce, które było świadkiem tej niezwykłej historii.
Pomysł zachowania miejsca ukrycia Anny Franka jako przestrzeni edukacyjnej, a nie typowego muzeum, był początkowo postrzegany jako niezwykły, ale z czasem zyskał dużą aprobatę. Otto Frank miał wizję, w której dziedzictwo jego córki nie miało służyć tylko upamiętnieniu przeszłości, ale miało przede wszystkim łączyć ludzi z różnych zakątków świata, aby wspólnie dążyli do zmiany na lepsze. Z tego powodu w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku została założona fundacja, której celem było zakupienie domu i udostępnienie go dla szerokiej publiczności. Przygotowania do realizacji tej wizji trwały trzy lata. Otto Frank poświęcił ogromną ilość czasu i energii, by stworzyć międzynarodowe konferencje dla studentów z całego świata. Początkowo Anne Frank House, dom Anny Frank, był miejscem spotkań młodych ludzi, którzy przyjeżdżali, by dyskutować o tym, jak mogą wpływać na świat, by uczynić go lepszym. Konferencje te były miejscem wymiany idei i inspiracji, a celem było wzajemne wsparcie i znalezienie sposobów na poprawę ludzkości. Jednym z charakterystycznych elementów tego miejsca była jego symboliczna pustka. Była to świadoma decyzja Otto Franka, który uznał, że przestrzeń ta powinna pozostać pusta, aby symbolizowała nieobecność Anny Frank. Pustka w tym kontekście stała się nie tylko metaforą, ale także przypomnieniem o jej tragicznej historii, o jej braku w tym świecie. Sukces sztuki teatralnej, filmu i otwarcie domu przyczyniły się do jeszcze większej popularyzacji dziedzictwa Anny, co miało duży wpływ na wzrost liczby czytelników jej dziennika. Kiedy ludzie, szczególnie młodsze pokolenia, zaczęli czytać dziennik Anny Frank, poczuli ogromne pokrewieństwo z jej osobą. Wiele osób zaczęło pisać do Otto Franka, dzieląc się swoimi przemyśleniami. Dziennik przedstawiał go jako bardzo troskliwego człowieka, a ci, którzy go znali, potwierdzali, że był prawdziwym przyjacielem ludzi. Z biegiem lat Otto Frank stał się dla wielu wzorem do naśladowania, a jego działania były wyrazem szlachetnych wartości, które starał się przekazać światu. Czytanie dziennika Anny Frank zaczyna się od refleksji nad własnym życiem. Często to, co porusza czytelnika, to nie tyle podobieństwo do życia Anny, ale raczej uniwersalne pytanie o ludzkość, wartości i to, co można zrobić, by świat stał się lepszym miejscem. Dziennik Anny Frank, choć powstał w szczególnych okolicznościach, stał się symbolem nadziei, siły przetrwania i wiary w lepszą przyszłość, która wciąż inspiruje ludzi na całym świecie do działania. Pomimo tego, że życie Anny Frank było zupełnie inne niż życie wielu innych osób, jej historia i doświadczenia potrafiły inspirować ludzi z całego świata. Dzięki niej, oczywiście, świat poznał prawdę o tym, co się wydarzyło w czasie drugiej wojny światowej, a to jest niezwykle ważne. Dziennik Anny stał się cichym, ale potężnym świadkiem losów osoby, która już nie mogła opowiedzieć swojej historii, ponieważ zginęła w wyniku brutalnych prześladowań. Dlatego właśnie tak istotne jest, by młodsze pokolenia rozumiały, jak niebezpieczne mogą być uprzedzenia wobec innych ludzi. Przekonanie o wyższości jednej grupy nad drugą może prowadzić do okrutnych skutków, które zmieniają oblicze historii.
Otto Frank, starając się utrzymać w pamięci nie tylko jego córkę, ale również przerażające doświadczenia, które przeszła, dzięki swojej niezłomnej determinacji uczynił Annę Frank symbolem Holokaustu. Z młodej, utalentowanej pisarki, która została ofiarą tragicznych wydarzeń, Anna stała się postacią rozpoznawalną na całym świecie. Jej historia nie tylko przetrwała, ale także stała się symbolem największych wartości, jakimi są akceptacja, przebaczenie i równość. Te uniwersalne tematy rezonują z każdą kulturą i każdym człowiekiem, niezależnie od jego tła czy doświadczeń. Myśli Anny Frank, które rozwinęły się w jej dzienniku, stały się fundamentem filozofii Otto Franka, która do dzisiaj żyje poprzez działalność Fundacji Anny Frank oraz Anne Frank Huis. Te organizacje nie tylko pielęgnują pamięć o dziewczynie, ale także przekazują jej nauki milionom ludzi na całym świecie. Historia Anny, początkowo opisana przez nią samą, stała się nie tylko osobistym świadectwem przeżyć, ale także głęboko poruszającym przypomnieniem o wielkich wartościach, takich jak miłość, tolerancja i pokój. Zwykle kojarzymy ją z tragicznymi wydarzeniami drugiej wojny światowej, ale dziennik Anny Frank ukazuje również jej marzenia, nadzieję i wrażliwość młodego człowieka, który starał się znaleźć sens w świecie pełnym przemocy i okrucieństwa. Przypadek Anny jest przypomnieniem, że jedno życie, choć niewielkie w kontekście historii świata, może wpłynąć na nie w sposób, którego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. To przestroga, byśmy nigdy nie zapomnieli o ofiarach wojny i prześladowań oraz o wartości każdego ludzkiego życia, które zasługuje na szacunek i ochronę. Dziennik Anny Frank stał się pomnikiem nie tylko dla tych, którzy stracili życie, ale także dla tych, którzy walczyli o pokój i sprawiedliwość. Mimo że jej życie zostało brutalnie przerwane, jej słowa wciąż żyją, inspirując nowe pokolenia do refleksji nad tym, jak ważne jest szerzenie zrozumienia, empatii i miłości w dzisiejszym świecie, który wciąż zmaga się z konfliktami i nierównościami. Jej historia jest przykładem niezwykłej siły, jaką ma jedno pojedyncze życie, by inspirować miliony. To przypomnienie, że w obliczu najciemniejszych chwil w historii, nasza ludzka godność i zdolność do zmiany świata mogą przejść na wyższy poziom. Oto przykład, jak z tragedii może narodzić się nadzieja na lepszą przyszłość. Jeśli ta historia Cię poruszyła, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, by otrzymywać więcej inspirujących treści, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na świat. A na zakończenie, przypomnienie z Pisma Świętego. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Kropka. Ewangelia według Święta Mateusza, godzina dwudziesta druga trzydzieści dziewięć.